才有的。
Jedziemy do Meilin. To jest wyjazd z wiochy. Leci bez mikrofonu, nie używam mikrofonu w tej chwili, tego bezprzewodowego, bo okazuje się, że ten mikrofon bezprzewodowy, coś z nim nie tak jest. Będę musiał do serwisu się z nim udać. Jak idzie bez mikrofonu, jest ok, jak włączam mikrofon, głos idzie w dół, jakieś trzaski.
这稀里糊涂跟这边多少个，卡了花边。
我是有事呀，你会。
<coughs> 是很热了，不是吃一半做事情。
这也是很在了，不是大大那
嗯。
Jedziemy.
湿的还是湿的门。
没。
O, tu też piżoki robią, kurczaki.
哎，你是爸爸跟爸爸。
拜拜个爸爸。
Też kurczaki. Uważaj, dziewczynko. A, nie dziewczynko.
那拜拜个爸爸。
A tu wszędzie jadą z mięchem. O, i tutaj. O, cyli, cyli,
开学一个一天
这里。
ro.
没有，都没么闭合嘛，是吧？
嗯。啊，
我在想都没么闭合。
哪里还没闭合啊？
Dobra.
我在想一般楼大，还是开始的还是
哦。
O.
没有字。
嗯。
Dobra, jedziemy.
这也有的嘛。
嗯，要么比楼呢？
Tu powinniście mieć ładne widoki, jak
这分 比了。
嗯，人家是有年了，
będziemy jechać.
<laughs>
<laughs> 不冷。
Dobra, start.
我喇叭喊那个哦。
嗯，我爸也是没有这样的，我就是我是他老来了可以。
嗯。我知道了的。
Ale gadają głośno. Ja zupełnie nie rozumiem. Znaczy, co po niektóre słowo, bo
那不我这背得这么厚呢？
gadają w tym swoim Anhui.
俺都来爸了，是了你还
<laughs>
A najśmieszniejsze jest to, że jak oni mówią w tym Anhui, to mnie szczęka boli, bo oni tak blablabla.
我 打工 我操！
这个人能吃着那不错的了。
<laughs>
还能杀鸡，还能一起门。
Jak Arabi, nie?
等一下，这里要停一下不？
Gdzie? Czyli?
不，前面前面，啊，你的钱就不开始，
这里，这里。
Poczekaj, bo najsiadę,
这个妈，
哦，
jaki samochód, zobaczcie, kurde, jaka kara, jaka
别 去讲个嘞。
那我。
fura.
对，这给别别去听去呗。
Musiałem furę nagrać, kurde.
多少钱？多少钱？我还能听去。
Ale se stanął. Nie mógł.
那货都花到你屋里了呢。
No, w piżamie, no piżama.
嗯。
哦，好，妈妈下去一下，马上就来。
我抱起来。
啊，你。
No dobra. Musiałem podzielić film na dwie części. Nie chciał się załadować na jeden odcinek. Wyszło ponad 57 minut i nie szło. Nie szło. Dwa razy próbowałem i wyskakiwał błąd. Jest podzielony na dwie części. W drugiej części też są fajne rzeczy, także musicie obejrzeć dwie części. Będą wrzucone praktycznie jedna po drugiej. Także zapraszam, kontynuujemy. Bujo, bujo, bujo.
没有，我本来帮你打开走。
你收了个意见呢？
啊，
Maski, kurde, już maski.
你收了 个意见？
Nie ma masek.
没呢？
你收了个意见？
有的，
Tu na prawo jest taki wjazd do
你都是
60、70多块钱，
takiego ala parku, no.
67，你我大的吧？
大的，嗯，
大的呀。
Ale se posłuchacie, jak one gadają głośno.
弄呢？
Fajnie jest. O, jedno i drugie.
我 平常我们上我们那么想帮我都是的。
Co tam macie, kurde? Już humbao, kurde.
哦，
Cega łoda?
你的？
<laughs>
<laughs> 打675，
我37也不很巧呀，37800，呵呵，
Musiały dziewczyny wymienić pieniądze
37、37、378，
呵呵。
na nowe banknoty, żeby były nowe setki, nie?
呵，
那你交800帮我。
<clears throat>
我交 800 八你弄呢？
I teraz się tylko zastanawiają, ile
我八点800一点了。
你交800帮我拿走。
Meilin dała na nasze,
我大个有钱嘞，我大
慢一点，慢一点。
ile dała na nasze wesele,
个有钱嘞，
你 买
bo tyle
嗯，
个哥哥，哦，好好好，
samo musi dać minimum na jej wesele, nie?
有思路，有你的，你 买吧，安娜。
A, jest, jest. Ania. Dobrze.
你拿800
4、
Patrz, czyli i Janda LED.
块。
6、7、
Tu też są założone w nocy lampy.
8，我把这些那把人啊，
我不想拿。
Muszę jechać wolno, bo Ania ma problem. I teraz będą przekładać, odkładać, dokładać, kaskę przekładać.
说一说子，说说看，可以800。
Bo to tak nie ma, kochani, kurde.
700的。
Trzeba się zrewanżować.
啊？不对啊，
Czyli myśmy pierwsi brali ślub, no i Meilin przyjechała, no
700。
700 啊，哦，
i dała jakieś tam finanse, nie? W prezencie.
也拿不得。
Wszystko się daje w czerwonych kopertach.
把钱给。
No i teraz jest sytuacja taka, że nie możecie dać mniej.
哎呦，哎呦，
Nie wolno wam dać mniej. Musicie dać minimum tyle samo, a najlepiej dać więcej.
700、800，来，
Tak to wygląda.
好，
嘿嘿嘿，
到时候你要给美娘一个吧，
Kurde, kamienie tutaj spadają z tego zbocza.
我跟他说着说着。
新婚快乐！
新婚快乐！
Tak, wszystkiego najlepszego.
哦，哦，搿只账我要问的。
吃搿些药的药啊？
嗯，搿些药的药吃走了吃了。
一天吃一次啊？
嗯。
Tu mamy tamę. Znaczy tu jest most, a następny jest tama. Jest wiadukt, a następny jest tama.
后背你买的我还选些，别没去的你啊。
Spokojnie, polecimy tam dronem. Nie dzisiaj na pewno, bo dzisiaj musimy odwiedzić znajomych.
脚啊整个，面啊整个。
Ale polecimy, polecimy.
西河哥嘞？
Wziąłem ze sobą drona.
西河哥还得鸡血河， <laughs> 一吃鸡血河。
Także przelecę tam nad tą wiochą u Meilin.
那是提的，最后的提本块的薄。
Chyba nie mogę, nagrałem, ale chyba wam tego nie puszczę, słuchajcie, bo nie wolno mi tego puścić. Nie, nie wolno, bo będzie dym na YouTubie. Ten dzieciak taki mały, który tam był, cały opatulony, 6 kurtek, za przeproszeniem, spodnie dwie, trzy pary, ale wszystkie trzy pary z przecięciem na tyłku. Także tyłek na wierzchu, po to, żeby mógł sobie zrobić siusiu.
刻了生吃不吃。
Na wierzchu, dosłownie. Odkryty tyłek, ja nie wiem.
你们是等我们的，看到这
A. O. To jest nowe, kurczę. Tego nie było. Sinda.
嗯。
没啥面子。
No.
没啥玩意。
Tutaj sobie przyjadę później i zrobię nagranie. O, 没有水. Siala.
那个打牛鬼，但那个有点毛路一了。
Ale widzę, że remontują tutaj te domy swoje, stawiają nowe, wyburzają te stare.
你是不晓得。
Jeszcze tylko nie wiem, dlaczego nie robią ocieplenia, tego nie jestem w stanie zrozumieć. Znaczy izolacji bardziej. Bo tu już nie chodzi, tylko oni cały czas mają te drzwi otwarte, ale to pogadamy na ten temat później. To co nieco wam wytłumaczę. Bo to jest rozmowa i dłuższe tłumaczenie.
Te domy tutaj, to one nie są bardzo, bardzo stare. One są przemieszane, no ale najstarsze to mają gdzieś,
哎呀，我热什么哩？但这话不给个
no nie wiem, one mogą mieć z 60 lat. Natomiast, bo widzę, że one są z pustaka robione, no nie sądzę, żeby przedtem ktoś z pustaka robił. Natomiast one są stylizowane.
是，不，别个是修的少。
Stylizowane, no tak po chińsku, nie? Robione. A maszyna jedzie. No tak wyglądają drogi na wsi. No to jest droga na wsi, to jest między wiochami. No nawet chyba nie ma numeru swojego, tak jak widzę.
累了。你累什么？
Ania, okej?
我饿了。
Aha, Ania głodna. Ania już jest głodna. Szybko. Po chińsku głodna.
我们去美玲阿姨家吃饭好不好？到时候我们要喝美玲阿姨喜酒，好不好？哎，你去看看美玲阿姨宝宝是弟弟还是妹妹啊？你不告诉妈妈，你摸摸肚子。
正月初几过哎？初六啊。初六我还能吃得这些事情。我在初八再吃。初八年来过去了呀。
初八我拿我出去一去的。
哦。
Zmienili prędkość tutaj, bo kiedyś była prędkość 40 km na godzinę dozwolona.
我初八去啊，初八得
I oni tak jeździli między tymi radarami, nie? Speed, gaz do dechy i hamowanie przed tym.
有了好。
W tej chwili widzę, że zrobili tutaj 70 km na godzinę.
不是，站也不是。距离就是毛年。
Okej, to co widzę, co się zmienia. Powiem wam, co się zmienia. Zmienia się na pewno tak, drogi się pozmieniały. Obsadzenie zielenią przy drodze. Czyli wszystkie kwestie estetyczne się pozmieniały od 10 lat. Od ponad 10 lat. 10 lat temu droga, za przeproszeniem, ubijana, ubita. Nikt nie myślał o tym, żeby jakieś posadzenia przy drodze robić.
W tej chwili mamy ładną, ładną nawierzchnię. Drzewka nowe nasadzone.
开心吗？妈妈买豆豆给你。
No wszystko wygląda estetycznie. Po prawej stronie pola ryżowe.
那你要不要听话？
Pola, poletka bardziej.
要听话，知道吗？嗯，这什么东西？好了好了，没有。
三天你过有，是不是个？是不是？
To jest teren górzysty, dlatego w ogóle jak będziecie patrzeć się na jak się mówi, pola ryżowe,
干嘛？要尿尿啊？
是不是个那些的有白西起来？
to nie jest tak, że takie pole leci tam daleko.
对 西汉麻烦。
Gro jest po prostu w małych elementach, ale to tylko i wyłącznie z tego powodu, że trzeba zrobić
尿尿啊？现在吗？这里不好停车呀，宝贝，怎 么办？
poziom, no bo ryż rośnie w wodzie.
你忍一下行不行？
I dlatego są takie kaskady.
哦，前面有厕所。哎，你前，Can you stop?
Why? Gdzie? Tutaj? Cyli?
Anna want to go.
哦，这里。
Cyli?
No, no, I see 200 meters have toilet. Gas station. 我们去洗手间好不好？
Ania Siusiu?
单停车等不出钱啊，哦，单停，哦，单教育的车子。
娘，那么洗手间，我们去洗手间。
Okej. Myjnia.
我去这边打的。
你咋洗手？那个声音。
我在打思想大爷把等没的。
你，哦，那看的来，那撇的绝，撇老老多。
我连搞了就没条路啊。
我觉得这个那还行了。
哦，没两个了不是就一条路哎，
我要洗得那样吃啊，
洗的那样子。
我肯定洗得那样吃。
这里这就没得了。
嗯。Look, what is that? Left. Temple.
哎，
慢一点，慢一点，安娜。
慢一点。
Na to trzeba uważać. Mają w dupie, po prostu jadą.
开车子很吃苦哎，眼睛点个了。
Tak jak wam mówiłem, oni się patrzą tylko na siebie. Tylko to, co jest z przodu, ich interesuje. Także oczy na lewo i na prawo. Pełna kontrola.
没电搞了得一。
A jeszcze najfajniejsze jest to, że moja żona i babcia powiedziały mi: wolniej, jedź wolniej. Przecież jadę wolno, mam 50 na godzinę.
哦，是那么等你怪别人管了。
Nie widzą problemu u niego, widzą problem u mnie. Dobra.
饼干啊，那些东西。
No musiałem, <laughs> jak mamy kaczki.
哦，鸭子，鸭子，没看到那个好大的鸭子，要不要？
Ja bo ja, jadę. Jadę, jadę, cypa. Porozmawiałem se z żoną teraz, zapytałem się tak, mówię, wytłumacz mi dokładnie,
鸭子，鸭子吃饭。
不要。
czemu załóżmy, no bo w naszej kulturze jak jest taka sytuacja, no to jest, a bo ten taki owaki, jak on jedzie. Helen mi mówi, ale przecież on tego nie słyszy. A jakbyś w niego uderzył, to byłby problem i mielibyśmy zmarnowany czas. Dlatego my nie mówimy, my nie narzekamy na innych, tylko my szukamy rozwiązania z naszej strony. No ma to pewien sens i jest to logiczne. No mówi okej, no mówi w porządku, no wyjechał nie okej, walisz w niego, marnujemy czas, przyjeżdża policja, wyjaśnienie spraw, wszystkiego, człowiek ma problem, ty masz problem, po co robić sobie ten problem?
这个来样的，来样，一点 来样搞了。
Staraj się jechać to wolniej, to miało oznaczać
那个人家进去，
uważaj, tak? Uważaj bardziej,
啊，
那 个人家进去。
staraj się uważać bardziej na...
还想坚持啊。
Znaczy uważać, no nie na zasadzie, że ty coś robisz nie tak, tylko na zasadzie uważać na tych, którzy robią coś nie okej. No, jest to logiczne. Może w ten sposób coś tam potłumaczę. Dziadek siedzi, proszę.
Strasznie dużo tych takich malutkich samochodzików, takich wynalazków dwuosobowych.
啊，我们 那妈妈没养过的。
Gdzieś tam zaparkowane widziałem. Podobna wiocha jak u nas.
嗯。
I jedziemy, zaraz tutaj będziemy mieli dom Meilin.
哦，那马上到了。哇，到了！
O, tutaj będą mieli.
哇，
Tu będą mieli.
哦，这个是美玲结婚的地方。
A. To jest Meilin, na wprost na zdjęciu.
嗯，
To jest Meilin. Postaram się wam wkleić.
It's not 哇，
那结婚的吃饭吧，
嗯。
Ale zrobili.
哎，有带个具体的结婚啊。
No, okej, to tu będziemy na weselu. Dobra. Ale to nie jest dom Meilin. Dom Meilin jest dalej. Dom Meilin jest tutaj po prawej stronie, ten taki szary. Tu, gdzie widać już te wszystkie.
到了，看看美玲阿姨家，漂不漂亮
嗯，哦，是搁这个路呢。
？You parking behind this Audi。
Czyli ja?
哇，有气球哎！
哟，气球哦，
Front and back.
哦，
O, proszę, Audi A7.
我这都我喝了嘛，这个妈咪都咋喝了嘛？
No i dobra, jesteśmy. No, tak to, kochani, wygląda. Tam jest Meilin. Będzie ślub, ale to widać czemu ślub, nie? Ale to nie dlatego. Dziewczyna czekała dosyć długo. Ślub, a potem wcześniaki się rodzą. Następny jakiś przyjechał. Trąbacz. Chce do środka wjechać. No i zobaczcie, a tu to jest stary budynek. I takie budynki burzą i stawiają właśnie takie. Meilin rodzina pracuje w Shenzhen. Ona też pracuje w Shenzhen. Biznes w Shenzhen. I co? I trzymają takie domy, słuchajcie, praktycznie na wizytę <laughs> na chiński Nowy Rok. Tak to wygląda. Przejedziemy się kawałek. Pojedziemy kawałek do przodu. Dziewczyny niech se posiedzą tam. A my przejedziemy się kawałek do przodu. To zobaczycie, jak to wygląda tutaj, nie?
Tak prawdę mówiąc, jeszcze tutaj akurat nie jeździłem nigdy. Zawsze dojeżdżaliśmy tylko do Mylin, domu i koniec, nie? Proszę, jeszcze stare drzwi, drewniane. Jeszcze tu nie byłem, nigdy tu nie byłem. O. Tu macie stary, a tu już macie nowy budynek. Coś tu było, ale nie wiem co. Wszystko puste domy. Zamknięte na klucz, na kłódkę. <clears throat> Odwiedzają tylko od czasu do czasu. Tartak. Anhui słynie z drewna, ale to jest akurat, wszystko to jest bambus. To akurat był bambus. Tutaj jest bardzo dużo bambusa. Czekajcie, może wam pokażę ciekawą rzecz. Zobaczcie. Coś, co jest już mało, mało spotykane. A i babcia oprawia kurczaka nad wodą, nad strumykiem. Kiedyś nawet prania tutaj robili. Już jeszcze nie tak dawno. No są przyzwyczajenia, no nie wytępi się tych przyzwyczajeń. Przyzwyczajenia są, były i będą. Jak to mówią, starych drzew się nie przesadza. No dobra, możemy jeszcze podjechać kawałek, nie? O! Mówiłem wam o praniu, proszę. Tutaj babcia pierze. Ni hao. Nie chcę ci odpowiedzieć. Tu babcia pierze, tu babcia robi warzywka, a tutaj pranie odchodzi. Nie widzieliście dawno takiego czegoś.
To płukanie to jest pranie. Stuka w odzież namoczoną wodą. Piękne widoki. A tu mamy pola ryżowe. Tu widzicie tylko ich boki, bo one muszą być wypoziomowane. To już mówiłem wam chyba. Tutaj nigdy nie byłem nawet. Chiński most łukowy. Wytrzymały. Tam jakaś szkoła chyba jest, plac zabaw. Czekajcie, wjadę na ten most.